Dobry wieczór Wam wszystkim. Nie mogę spać, więc pomyślałam, że nagram dla Was filmik. Dzisiaj kilka refleksji na temat ataków paniki. Dzisiaj mam taki dzień, gdzie moja siostra panika daje o sobie co chwilkę znać i to mimo leków. Zaczęło się właściwie już od rana. Dla mnie rano to jest ta godzina, pewnie wiecie, gdzieś 16, 17, już o tym wspominałam. Tyle śpię po ketrelu. Natomiast wieczorem mimo ketrelu zasnąć nie mogę. No i tak wstałam, zwlokłam się z łóżka. Najpierw przerosła mnie kanapka. W momencie na zasadzie, no jednak ta kanapka nie jest jednoskładnikowa, zazwyczaj jednak kilka rzeczy się kładzie. Już w pierwszym momencie dostałam jakiegoś takiego stanu lękowego z momentami paniki pod tytułem: o Boże, nie poradzę sobie, nie poradzę sobie z ukrojeniem chleba, nie poradzę sobie, żeby otworzyć lodówkę, żeby coś znaleźć, po prostu wejdę pod stół, nie poradzę sobie. A spokojnie, 5 oddechów, będzie dobrze, powolutku, zrobimy podejście do kanapki, damy radę, dawaj Gosia, nie jest to trudne, dasz radę. Okej. Zebrałam się, jakoś tam ta kanapka poszła. Zawlokłam się przed telewizor. Ostatnio mój intelekt nie ogarnia za dużo poza jakimiś tam głupawymi serialami typu Trudne sprawy czy Dlaczego ja. W związku z czym coś tam puściłam w tle. No i wyciągnęłam kolorowankę dla dorosłych, którą dostałam od męża, którą zresztą chciałam dostać. No i otwieram tę kolorowankę, ona, o dziwo, tak, prawda, kolorowanka, czarno-białe linie. Patrzę na to, mówię, szlag. Najlepsze w momencie. Szum krwi w głowie. Tachykardia, którą i tak mam, na poziomie od razu jakimś niebotycznym, bo czuję, że tętno mało mi nie wywali pustki w głowie, jako że blondynką jestem. Więc pustka we łbie prawie zęby echem wybija. No i ręce mi się trzęsą, jestem cała spocona, po prostu przerażenie takie, każda czarna linia osacza. Tylko Chryste Panie, przecież ja nie dobiorę żadnego koloru, nie umiem tego zrobić. Nikt tam nie pokazał wzoru, jak ja mam to do diabła zrobić. Po prostu absolutna panika. Oddychamy, jest dobrze. Oddychamy, racjonalizujemy. Przecież to tylko głupia kolorowanka. W tym nie ma nic trudnego. Mogę sobie pomalować to, jak tylko mi się podoba. Nie jest to przecież żaden problem. Spokojnie, oddychamy. Jest dobrze. Powolutku. Nie ma żadnego problemu. Dajemy radę.
No okej. Powoli, powoli. Zresztą końcowy efekt jest taki. Nie wiem, czy dobrze widać. O. Więc myślę, że generalnie wyszło fajnie. I zresztą ogólnie Wam bardzo gorąco polecam ten rodzaj odstresowania. Nie wiem, czy to jest odstresowanie, ale na pewno zajmuje myśli, pozwala skupić uwagę, więc jeżeli nie jesteśmy na etapie jestem totalnym trupem, to fajnie jest się jednak spróbować zebrać, porysować sobie coś takiego, pełna koncentracja na tym, żeby tam nie wyjść między liniami, wiecie. To naprawdę powoduje, że można się do tego przykuć i odrobinkę jakby tętno się uspokaja, można się troszkę wyciszyć, także wydaje mi się, że taka kolorowanka to jest całkiem fajna technika. No nie mówiąc już o tym, że od wieków w ogóle rysowanie samych mandal uznawane było za bardzo zdrowotne, ponieważ pomagało w koncentracji, pomagało w wyciszeniu, w rozwijaniu się również duchowo, ponieważ kolory możemy dobierać intuicyjnie, to też nam mówi o naszym nastroju, także mówię, fajna sprawa. Jak już przeszłam przez tę panikę, mówię, jest okej. Wyciszyłam się troszkę przy tej kolorowance. W ogóle przepraszam, że Wam tak krzywo pokazuję do kamery, ale ja jeszcze nie do końca ogarniam, gdzie ta kamera pokazuje i co. Nie jestem bardzo telewizyjnym, scenicznym stworzeniem, także dopiero się uczę. I myślałam, że już dzisiaj jakoś tam się wyciszę. No przyszedł czas na moje tańce cotygodniowe. Mąż przyjechał trochę później, pojechaliśmy w sumie z obsługą 20-minutową. Miałam szczytny zamiar wejść jeszcze na 40 minut na zajęcia, no ale jak weszliśmy do recepcji, to nagle poczułam, że serce mi wali, że zaczyna chcieć mi się płakać, że wszystkiego jest za dużo, że nie dam rady. Dźwięki z sali dochodzące zrobiły się tak głośne, że miałam wrażenie, że rozwalą mi głowę. Czyli krótko mówiąc, walące serce i do tego dźwięki muzyki. I problem z oddychaniem. I poczucie, że za moment się rozryczę, że po prostu nie dam rady, wejdę pod stół i ogólnie nie dam rady. Więc w zasadzie tylko podbiłam karnet i stwierdziłam, że usiądę, posiedzę, może mi przejdzie. No, nie przeszło. Więc wyszliśmy, żeby pojechać do domu. Nie jestem z siebie zadowolona, bo tak naprawdę mam teraz poczucie winy, że właściwie nie poszłam, że powinnam była dać radę, że powinnam się zebrać, że powinnam. Tylko wiecie, problem polegał na tym, że wtedy już siedzenie i racjonalizowanie, że tak właściwie nic złego się nie dzieje, nie pomagało, bo jakby nie przestawałam czuć się z tym źle. I to ta nerwowość jakaś tam nie ustępowała.
Jeszcze po drodze pojechaliśmy do sklepu, bo nie miałam żwiru dla kota i to była sprawa oporowa dzisiaj. W sklepie nie było lepiej. Co prawda się nie rozryczałam, ale jak mąż poszedł szukać sosu sojowego, to zaczęłam się jakoś instynktownie chować za wieszakami z kartkami komunijnymi. Miałam wrażenie, że ci wszyscy ludzie, którzy przejeżdżają wózkami obok, tak strasznie nimi trzeszczą, zawadzają o siebie. Te wózki tymi kołami wydawały takie straszne dźwięki i po prostu miałam wrażenie, że ci ludzie jakoś jest ich coraz więcej, zacieśniają się dookoła mnie i takie wrażenie, wiecie, typowe atak lub ucieczka. Góra w gardle i nie wiadomo co zrobić, więc ukucnęłam nad tym wieszakiem jak jakaś w ogóle idiotka i kucam. Na początku kiedyś mnie to stresowało, jeszcze dodatkowo to, że kucam, że ludzie na mnie dziwnie mogą patrzeć i tak dalej. Teraz powiem bardzo brzydko, mam po prostu na to wywalone, tak? I po prostu siedzę i udaję, że mnie tam nie ma, tak jak małe dzieci, tak? Na zasadzie, jeżeli zrobię tak, ja nie widzę, no to nikt mnie nie widzi, czyli mnie tu nie ma. Także tak to wyglądało. Co można zrobić z takim atakiem paniki? No, można, tak jak mówiłam na początku, i to zazwyczaj pomaga, pooddychać trochę. Na spokojnie. Na zasadzie typu głęboki wdech, zatrzymanie i wydech. I zatrzymanie. I wdech, i tak dalej. I liczymy. I najlepiej, jeśli taki wdech, wydech trwa około 6 sekund, a zatrzymanie 3. Jeżeli to sobie cały czas liczymy, to choćby samo liczenie uderzeń serca dodajmy, bo o to chodzi, że 6 uderzeń, 3 uderzenia. To już pomaga się wyciszyć i słychać, jak te jakby przerwy są coraz dłuższe, tak? Bo serce nam zwalnia, więc to jest jedna rzecz. Druga, na pewno pomaga racjonalizowanie, że to, co się dzieje, dzieje się tylko w mojej głowie, że to nie jest prawdziwe, że nie jest to prawdziwe zagrożenie, że tak naprawdę mogę to zrobić, mogę usiąść, odetchnąć, tak naprawdę popatrzeć, że ta sytuacja jest jak najbardziej normalną sytuacją, codzienną i że poradzę sobie, dam radę. To też w większości sytuacji działa. Jeżeli nie przechodzi tak, jak w którymś momencie mi nie przeszło, to trzeba się zastanowić, co właściwie na czym nam zależy w tym momencie. Bo oczywiście możemy przyszprycować się na tempo jakimś tam zomirenem, powiedzmy, który w 15 minut na tyle nas otępi, że ten lęk i panika zniknie. I jak mumia Tutenchamona możemy pójść tam, gdzie mamy pójść. Więc jeśli nikt od nas nie będzie wymagał jakiejś ciętej riposty i konkretnego myślenia, jakoś bardzo wysublimowanego, to możemy spróbować się takim zomirenem naszprycować. Tylko oczywiście pojawia się pytanie, po co? Czy jest to dla nas na tyle ważne, że chcemy wepchnąć w siebie dodatkową chemię? Czy może na ten moment lepiej sobie odpuścić i pozwolić sobie wyciszyć się w jakimś spokojniejszym miejscu? Na pewno fajnie jest, jeżeli w takim momencie mamy koło siebie kogoś, kto widzi, że jest nam źle i jest w stanie nam pomóc, czyli na przykład odciążyć nas, typu jak wpadamy w panikę, to na przykład pójść do kasy, po prostu załatwić te bieżące rzeczy, żebyśmy nie musieli się sforsować i żebyśmy też nie wyszli na idiotów, krótko mówiąc. To jest na pewno ogromna podpora, jeżeli ktoś taki jest przy nas. Jeśli jest to osoba mało domyślna albo jeszcze nie ma doświadczenia, nie do końca widzi, co się z nami dzieje, może też sama mieć gorszy dzień, tak? Nikt nie jest do końca jasnowidzem, nawet jeśli zna nas świetnie, to możemy po prostu powiedzieć bliskiej osobie, która jest wtajemniczona, że w tym momencie czujemy się źle, mamy tę panikę, czujemy się zagrożeni i prosimy o pomoc. Jeśli nie jest to osoba wtajemniczona i nie chcemy wtajemniczyć nikogo bliskiego w to, że takie ataki paniki mamy, też warto powiedzieć, że na przykład zwyczajnie źle się poczułam, tak głowa mnie rozbolała, cokolwiek, ale myślę, że w momencie, w którym nie możemy racjonalnie myśleć, fajnie jest jednak poprosić kogoś, kto z nami jest, żeby wsparł nas w tym momencie. Bo nawet jeśli postanowimy przyszprycować się lekami albo pójść na bok, pooddychać, to jednak chwilkę nam to zajmie i może nie wyglądać do końca naturalnie, więc myślę, że powiedzenie czegokolwiek wyjaśniającego bardzo ułatwi sprawę społecznie, tak? Także lepiej jest się przyznać do tego, że mamy w tym momencie niedyspozycję, niż próbować to jakby przyklepać. Takie przynajmniej jest moje zdanie. No to tyle, jeśli chodzi o moją dzisiejszą opowieść i recenzję z wyprawy do supermarketu. I trzymajcie się ciepło. Do usłyszenia. Pa, pa!